Cześć, witajcie. No, dzisiaj wzór z malutkimi warkoczykami. W zasadzie nie za bardzo mi chodzi o ten wzór, chociaż on też bardzo fajny jest, bardzo fajny na takie jesienne projekty, małe projekty, które możecie dziergać albo na dwóch drutach, albo na pięciu drutach, czy na drutach żyłką naokoło. Nie ma znaczenia. Uniwersalny wzór. Wzór to tak wygląda, jakby to były takie malutkie gałązki choinki. Jest, jak widzicie, z bardzo malutkich, delikatnych warkoczyków zrobionych. Pokażę Wam dzisiaj, jak robić te warkoczyki z drutem pomocniczym, czy z igłą pomocniczą, z agrafką, obojętnie co macie pod ręką. Ale również pokażę Wam, jak je robić bez jakiejkolwiek agrafki, drutu do warkoczy i tak dalej, ponieważ przy takich małych warkoczykach ja osobiście wolę zamieniać je miejscami te oczka, bo z tymi pomocniczymi drutami to się tylko plącze nam pod rękami. Tak wygląda jego lewa strona. Zobaczcie, tak wygląda szkic. I tutaj mamy ci, którzy nie pierwszy raz goszczą na moim programie, wiedzą, że to na niebiesko to są te prawe oczka. Tu mamy na czarno lewe oczka. Tu mamy oczka, które robimy warkoczyki. Ja je specjalnie tak zrobiłam, żeby pokazać Wam, jak zamieniamy te oczka miejscami. Tutaj ta jedynka i trójka, widzicie, w tych czterech oczkach, to są te cztery oczka, zamieniamy miejscami. Ja te pierwsze warkocze zrobię z tym drutem pomocniczym, żeby Wam pokazać po prostu, jak to robić również. Może może wolicie robić jednak z drutem do warkoczy, dlatego Wam to pokażę, jak robić. To są oczka, które zamieniacie miejscami. Bierzecie trzy oczka na drut pomocniczy i kładziecie za robótką, później to jedno oczko przerabiacie na prawo i te trzy z drutu pomocniczego też na prawo przerabiacie. Tutaj to są z dwoma oczkami, tu jest z jednym oczkiem. Jest wzór naprawdę, zobaczycie zaraz, bardzo, bardzo łatwy. Ten szkic możecie sobie na początku tego wideo przepisać. Jak widzicie, on jest bardzo, bardzo mały, albo mogę Wam go przesłać mailem. Liczbę oczek mamy podzielną przez 18 i na wysokość mamy 12 rzędów, a więc 13 rząd przerabiacie znowu od pierwszego rzędu.
Ja już tutaj zrobiłam jeden raport na szerokość i jeden raport na wysokość i teraz z Wami będę również robiła po jednym raporcie. Rozpoczynamy oczkiem brzegowym. Aha, liczba oczek podzielna przez 18 plus 2 oczka brzegowe, jeżeli robicie na dwóch drutach. Jeżeli robicie na okrągło, na drutach z żyłką, na przykład zrobicie z tym wzorem czapkę, to macie zamknięte koło i wtedy nie macie tych oczek brzegowych oczywiście. Na dwóch drutach macie parzyste rzędy, tak jak oczka schodzą z drutu. Robiąc na okrągło macie również tak jak schodzą z drutu, ale te prawe, które będziecie tutaj robili prawymi na dwóch drutach, one z drugiej strony schodzą jako lewe oczka. Natomiast na okrągło, w okrążeniach robicie te drugie okrążenie, czwarte, szóste i tak dalej, parzyste, robicie tak jak schodzą z drutu, a więc one tu schodzą wtedy jako prawe oczka z drutu. To chyba tak szybko wszystko. Rozpoczynamy oczkiem brzegowym, następnie bierzemy trzy oczka. Ja muszę to tutaj przytrzymać sobie, bo zgubię zaraz to oczko brzegowe i biorę drut pomocniczy, ja w tym wypadku biorę agrafkę taką większą, przenoszę trzy oczka na tą agrafkę bez przerabiania i zostawiam te trzy oczka za robótką. Nić za robótkę, jedno oczko przerabiam na prawo i teraz przenoszę znowu te trzy oczka z drutu pomocniczego na lewy drut roboczy i również je przerabiam, nić za robótkę oczywiście, i przerabiam je również na prawo. Po środku mamy jedno oczko lewe, które jest zaznaczone na czarno na szkicu. I teraz mamy znowu warkoczyk. Zobaczcie. Ja się boję zawsze, że to mi się zsuną te oczka tutaj. I teraz mamy warkoczyk, gdzie przenosimy jedno oczko na drut pomocniczy i zostawiamy je przed robótką. Kolejne trzy oczka, które są na lewym drucie, przerabiamy na prawo. A następnie to oczko, które jest tutaj na drucie pomocniczym, przenosimy na lewy drut roboczy i również przerabiamy je na prawo. Widzicie? W ten sposób. Kolejne cztery oczka to są prawe.
Po środku mamy znowu jedno oczko, które przerabiamy na lewo i znowu 4 oczka i rozpoczynacie kolejny raport od początku. U mnie jest już oczko brzegowe, ponieważ robię z Wami tylko jeden raport. Odwracamy robótkę i robimy drugi rząd, tak jak oczka schodzą z drutu. I teraz pokażę Wam ten warkoczyk bez pomocy tych drutów pomocniczych czy drutów do igieł do warkoczy. Oczko brzegowe, jesteśmy w trzecim rzędzie. Jedno oczko, które przerabiamy na prawo. Następne trzy oczka wsuwam prawy drut pod te trzy oczka, które są na lewym drucie. Wyciągam ten lewy drut. Widzicie? I teraz wsuwam ten lewy drut pod te dwa pierwsze oczka, które są. Zobaczcie, to zostaje tutaj na prawym drucie. Wyciągam ten prawy drut. Popatrzcie, te oczka są tutaj na tym lewym drucie, te dwa. A to jedno oczko, które tu wisi w powietrzu, biorę, podbieram je prawym drutem i kładę je z przodu, przed tymi dwoma oczkami. I teraz przerabiam je na prawo, te trzy oczka. Widzicie? To jest o wiele bardziej łatwe, bardziej proste niż z tym drutem pomocniczym. Jeżeli Wam jest to łatwiejsze z drutem pomocniczym, to róbcie tak, jak Wam jest wygodnie. Jedno oczko lewe i teraz to samo robimy bez igły pomocniczej z kolejnymi trzema oczkami, które muszą teraz w lewo, ta jodełka musi się zginać. A więc przenosimy te trzy oczka, przepraszam, te trzy oczka przenosimy bez przerabiania z lewego na prawy drut. Wsuwamy lewy drut pod pierwsze oczko, ale od przodu, nie od tyłu, tylko od przodu. Pod to pierwsze przeniesione oczko, które nie przerobiliśmy. Wysuwamy prawy drut, zobaczcie, spod tych trzech oczek. To jedno oczko już jest tutaj na lewym drucie. I teraz wsuwamy ten prawy drut pod te dwa, które tu wiszą w powietrzu i przenosimy je na lewy drut. I teraz przerabiamy te trzy oczka na prawo. Bardzo proste jest to. Widzicie? W ten sposób. I teraz mamy 5 oczek, które przerabiamy na prawo.
Jedno oczko przerabiamy na lewo i 4 oczka przerabiamy na prawo. To był trzeci rząd, czwarty przerabiamy tak, jak oczka schodzą z drutu. Piąty rząd, oczko brzegowe, a następnie mamy dwa oczka prawe. Kolejne dwa oczka przenosimy bez przerabiania na prawy drut, wsuwamy lewy drut pod pierwsze z tych oczek, wyciągamy ten prawy drut i zamieniamy miejscami te dwa oczka i przerabiamy je na prawo. Następnie mamy jedno oczko lewe i to samo powtarzamy. Zdejmujemy bez przerabiania, wsuwamy lewy drut, tym razem od przodu pod pierwsze oczko, wyciągamy prawy drut, zamieniamy miejscami i przerabiamy na prawo. Widzicie, to jest bardzo proste i o wiele szybsze niż teraz, gdybym bawiła się tutaj z taką tą igłą pomocniczą. Kolejnych 6 oczek przerabiamy na prawo. 3, 4, 5, 6. Jedno oczko lewe i 4 prawe. I u mnie jest już znowu oczko brzegowe, które przerabiam na lewo. I to był rząd piąty, szósty przerabiacie tak, jak oczka schodzą z drutu. Jesteśmy w siódmym rzędzie. Oczko brzegowe, następnie mamy 4 oczka, które przerabiamy na prawo, jedno oczko lewe i znowu 4 prawe oczka. Wsuwamy nasz drut prawy pod 4 kolejne oczka. Zobaczcie, w ten sposób. I w tej chwili lewy drut wsuwamy pod kolejne. Poczekajcie, ja muszę popatrzeć na szkic, bo w tej chwili, żebym nie zrobiła jakiejś głupoty. Tak, lewy drut wsuwamy pod pierwsze 3 oczka, które są na prawym drucie zdjęte bez przerabiania. Wyciągamy ten prawy drut i popatrzcie, żebyście mi uwierzyli, nic się z tym oczkiem, które tu wisi w powietrzu, nie stanie. Wsuwamy teraz ten prawy drut pod to jedno oczko wiszące w powietrzu i przenosimy je również na lewy drut. I od razu możemy je przerobić na prawo. I te 3 oczka również na prawo. Po środku mamy jedno oczko, które przerabiamy na lewo.
I teraz to samo robimy tylko na odwrót. To znaczy znowu 4 oczka przenosimy z lewego na prawy drut. Wsuwamy nasz lewy drut pod to pierwsze oczko, które tu jest na lewym drucie przeniesione bez przerabiania. Wysuwamy ten prawy drut spod tych oczek. Zobaczcie, tu wiszą te 3 oczka luźno, bez drutu. I teraz to jedno oczko jest na tym lewym drucie i teraz ten prawy wsuwacie pod te 3 luźno wiszące oczka. Przenosicie je znowu na prawy drut. No chodź. I przerabiacie te 4 oczka, które są teraz na lewym drucie, na prawo. I ostatnie oczko macie brzegowe, to jest oczko, które przerabiam na lewo. Odwracacie robótkę i robicie ósmy rząd, wszystkie oczka tak jak schodzą z drutu. No jesteśmy już w dziewiątym rzędzie, oczko brzegowe, następnie mamy 4 oczka, które przerabiamy na prawo. Momencik. Drugie, trzecie i czwarte. Po środku mamy znowu lewe oczko i w tej chwili robimy już 5 oczek prawych. Trzecie, czwarte i piąte. 3 kolejne oczka z lewego drutu przenosimy bez przerabiania na prawy drut. Wsuwamy lewy drut pod pierwsze oczka, które są tutaj nieprzerobione. Wyciągamy prawy drut, zamieniamy miejscami te oczka i przerabiamy je również na prawo. Pierwsze, drugie, trzecie. Starajcie się to dosyć luźno robić, żeby to Wam się nie ściągała ta robótka. Po środku mamy jedno oczko, które przerabiamy na lewo i znowu przenosimy 3 oczka z prawego na lewy drut. Bzdura, z lewego na prawy drut, przepraszam. I teraz wsuwamy ten lewy drut pod pierwsze oczko, ale od przodu. Nie tak jak robiliśmy przed chwilą od tyłu, tylko od przodu, pod pierwsze oczko. I zamieniamy znowu te oczka miejscami. I przerabiamy je na prawo. Raz, dwa i trzecie. Jedno oczko prawe i u mnie jest już oczko brzegowe, które przerabiam na lewo. To był teraz dziewiąty rząd, dziesiąty przerabiacie tak jak oczka schodzą z drutu. 11. rząd, oczko brzegowe, następnie mamy 4 oczka, które przerabiamy na prawo. Po środku mamy jedno oczko lewe I kolejnych 6 oczek przerabiamy na prawo. Czwarte, piąte i szóste. Dwa kolejne oczka przenosimy z lewego drutu na prawy bez przerabiania. Wsuwamy lewy drut pod pierwsze z tych oczek, które są na prawym drucie. Wyciągamy ten prawy drut i zamieniamy miejscami te oczka. I przerabiamy je na prawo. Pierwsze i to drugie. Następnie mamy jedno oczko lewe i znowu prawy drut pod te dwa oczka. I w tej chwili ten lewy drut wsuwamy nie od tyłu, tylko od przodu, widzicie? I zamieniamy miejscami te oczka. I przerabiamy je również na prawo. Następnie mamy dwa prawe oczka i oczko brzegowe, które przerabiacie na lewo. Czy ja przerabiam na lewo? Jeżeli znacie jakąś inną metodę, to róbcie tak, jak nauczyliście się, czy jak Wam jest wygodniej. Odwracacie robótkę i robicie w tej chwili 11. rząd. 11. rząd, tak jak wszystkie oczka, rzędy parzyste, przerabiacie tak, jak oczka schodzą z drutu. No i zakończyliśmy naszą robótkę. Zobaczcie, tak to wygląda po przerobieniu dwóch raportów na wysokość i jednego raportu na szerokość i dwóch na wysokość. Oczywiście nie ma to takiego efektu, jeżeli zrobicie taki szlauch tylko i widzicie, to jest to, o czym zawsze mówię w każdym moim wideo, dlaczego robię, jeżeli robię takie przykłady dla Was, robię tutaj samymi oczkami prawymi z każdej strony, żeby to po prostu się nie zawijało. Ta robótka, ten przykład, który tutaj dla Was zrobiłam, on nie jest ani wyprany, ani wyprasowany. On jest po prostu tak, jak go zdjęłam z drutu, tak on w tej chwili jest. I widzicie, te strony się nie zawijają. Tutaj to się zawija i dlatego nie ma to takiego efektu. To tyle, moi drodzy, na ten poniedziałek. Serdecznie Wam dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że będziecie mogli wykorzystać tą moją ideę taką robienia, zamieniania miejscami tych oczek, robienia tych małych warkoczyków bez igły pomocniczej, bo tych igieł to zawsze jest pełno. Ja, jak są małe, to nie za bardzo, te warkocze to nie za bardzo lubię te igły używać. Ten szkic, tak jak powiedziałam, możecie sobie na początku tego wideo przepisać, on jest bardzo mały, więc chyba nie będziecie mieli z tym problemu. Serdecznie Wam dziękuję, życzę Wam miłego poniedziałku i zapraszam już dzisiaj na środę. Do usłyszenia, na razie, cześć.